Widzowie, to, to kolejny film wbijania rangi na kolcie. Teraz dobijemy większą rangę, bo teraz chcę szybko koltem grać, bo miałem zero pucharków, bo nie, nie grałem. Ale wydawało mi się bardzo dobry kiedyś, a teraz mi się wydawał do dupy i dlatego nim nie grałem. No, no to szybko. O kurde, tu grał Squeak? W ogóle to były roboty. No nie wiem. O kurde, ile skrzynek! Szybko!
Sorry, noob.
Sorry, noob. Zabiłem. No, bez tu. No. Wygra. O dobra, pierwsze dwa sto dropy. Rzadki. Kurde, dwa rzadkie. Teraz co pogramy. A nie, dobra. Dopiero drogo pasy na kłocie. Dziwne. Dobra, a teraz w ranking. Nie, w sumie nie, w ranking to nie. A wchodzę, bo mam misję. No. No i pokażę wam coś, ale no, no w sumie nie wiem, co wam mam pokazać, ale patrz. Coś pokazać, czasem nie wiem, co to jest. Dobra. Uuu, M, M-ziara to jest kompletna gęziara. Nie, Ems mnie zabiła. Co ja zrobiłem? Colt był na więcej niż tak mało. Strzelał. A i jak oglądasz to F B, to pozdrawiam serdecznie. Nie wiem, kto to jest, ale pozdrawiam. Wszystkich widzów, którzy to oglądają, też ich pozdrawiam.
Runda znowu wygrana. Takie fajne. Prawie szósta. Dobra, prawie szósta ranga wbita na kolcie. No i mam takie same zadmiarze, co miałem. A, jeszcze w sklepie przecież mam do odbrania. Zawsze odbieram przed tym, jak zacznę grać. Jest. Lubię kredyty. To nie lubię, ale dobra. I oczywiście pozdrawiam Damiana, jak to oglądasz. Zostaw mi subskrypcję. No i... No i gramy dalej. I nie pytajcie się za ten dźwięk. No. O, dobra. Złem. Pozdrawiam te... Da, pozdrawiam Daniela S T osiem. Pozdrawiam, którzy grają na tej mapie. Ile tam power cube'ów było? Tyle. No i... O! Aż, to, aż tyle mam pucharków. Potem za sto. Muszę być sto pucharów, serio. Lubię pucharów bierze, ale lubię, lubię grać. Dobra, jeszcze może za dwie rundki i kończymy. Nie, jedna rundka i kończymy. Po sto dropach już kończymy. Dobra, ten, no. Widzieliście, pauzę zrobiłem i teraz sto dropy. O ja. Dobra. I teraz dropy. Kurde, myślałem, że będzie dobra, rzadki. Bardzo rzadki. No nie, ten rzadki. No i, no i mam teraz siódma ranga na kolcie. tysiąc czterdzieści siedem pucharków. No i to siódma ranga na kolcie i osiemdziesiąt cztery pucharki. Piąta pasa. No i widzimy się.